Jak trwoga to do Boga, a ciężko o większy powód do zmartwień niż śmierć rodziców i widmo utraty domu. A to wszystko przez własne grzechy i zaniedbania, gdy diabeł siedzi na ramieniu i szepcze do ucha słodkie kłamstwa o milionach zarobionych dzięki jednej transakcji, łatwo ulec. Jeżeli ten diabeł siedzi również na twoim ramieniu, to koniecznie zobacz, do czego to może prowadzić. Bo zawsze może skończyć jak użytkownik Reddita Jim C. Belfort, który w wieku 18 lat zwrócił się do Boga po tym, jak przepalił majątek swoich zmarłych rodziców, a zrobił to przez szalone i nieodpowiedzialne inwestycje. Belfort został sam bez rodziny i środków do życia. A wtedy zwrócił się z prośbą do Boga o uzdrowienie jego zdegenerowanej duszy inwestora, ale najpierw musiał wyznać wszystkie swoje finansowe grzechy.
FlyingAtom. Główny partner kanału. Sieć kantorów stacjonarnych i bitomatów.
Wcześnie zaczął marzyć o wielkich kwotach i hali sław w The Wall Street Bets. Prawdopodobnie obserwował deszcz pieniędzy, który spadał na użytkowników forum podczas hossy w 2021 roku. Ale Belfort miał wtedy zaledwie 17 lat, więc nie mógł dołączyć do zabawy. Do armii dołączył dopiero rok później, ale nie był to dobry czas. Panowała bessa. Co więcej, już wtedy wykazywał się dużą bezczelnością. Potrafił zwyzywać innych inwestorów za to, że zbyt szybko przechodzą z pesymistycznego podejścia w niczym niepohamowany optymizm. Twierdził, że od 12 lat obserwuje rynek i pomimo młodego wieku jest znacznie lepszym inwestorem od większości użytkowników Reddita. Tak, matematyka cię nie zawodzi. Jeżeli mówiłby prawdę, to oznacza, że zaczął interesować się rynkami finansowymi w wieku 6 lat. Próbował to udowodnić, wrzucając wszystkie pieniądze, które otrzymał w swoje 18 urodziny w Apple. Argumentował to, tworząc jakieś niesamowite historie o rzekomej współpracy Jeremiego Powella oraz Nancy Pelosi. No i bez większych zaskoczeń zanotował solidną stratę. Nie do końca wiemy jaką oraz w jakim dokładnie stylu, bo o tym już nie chciał tak dokładnie mówić. I jeżeli myślisz, że to była lekcja pokory, która nakierowała Belforta na właściwe tory, to grubo się mylisz. To był taki mały kamyczek, który wywołał prawdziwą lawinę błędów. Chłopak stał się degenem, popadł w szaleństwo. Po tym, jak jego rzekome 12 lat śledzenia rynku zostało zdruzgotane już przy pierwszej inwestycji. Sprzymierzeńców szukał na subreddicie Theta Gang. To właśnie tam przedstawił swój nowy, lepszy plan działania. Młody adept wierzył, że odkrył sposób na prawie 12% w skali roku i to bez żadnego ryzyka. Chciał kupować ETF-y oferujące dywidendy. Następnie sprzedawać wezwania do tych opcji, a przy pomocy platformy Robinhood pożyczać swoje akcje za 1,5%. W ten szalony sposób, według jakichś nieznanych nam obliczeń, wyliczył, że jest w stanie zarobić 11,6% bez jakiegokolwiek ryzyka. Belfort pewnie liczył na to, że zostanie okrzyknięty geniuszem i z miejsca panowie z Wall Street Bets przyjadą osobiście wręczyć mu uścisk dłoni prezesa. Ale zamiast tego stał się pośmiewiskiem. No ten plan po prostu nie miał prawa działać, a kruche ego osiemnastolatka źle znosiło krytykę. Jego świat, który był stworzony na TikTokach, gdzie w 30 sekund dowiesz się, jak zdobyć stały dochód pasywny, okazał się być mrzonką, która mało ma wspólnego z prawdziwym inwestowaniem. Największym plot twistem tej historii jest fakt, że Belfort miał kupę kasy. Skąd niby osiemnastolatek bez zawodu miał mieć takie pieniądze? Od zmarłych rodziców. Zmarli tragicznie, pozostawiając dwóch synów, którzy otrzymali w spadku nieruchomość wartą 1 200 000 dolarów. Oznacza to, że Belfort był w posiadaniu majątku o wartości 600 tysięcy dolarów. Problem polegał na tym, że brat z jakiegoś niezrozumiałego powodu nie zgadzał się na sprzedaż nieruchomości. W takim razie, jak zdobyć gotówkę? Belfort znalazł sposób. Nie wiemy, czy ta decyzja była konsultowana z doradcą finansowym, ale raczej można założyć, że nie. Skorzystał z opcji kredytowej pod zastaw nieruchomości. Bank wypłacił mu kredyt, ale oczywiście nie na całą wartość nieruchomości. Prawdopodobnie otrzymał od 80 do 90% wartości, ale po tym jak dołożył gotówkę, którą również została mu po rodzicach, miał 620 tysięcy dolarów, które wrzucił na giełdę bez większego zastanowienia. SPI w tym czasie był notowany po około 434 dolary, a rynek zdecydowanie wykazywał bycze nastawienie z inwestorami, którzy powracali do zakupów. Jim jednak uważał, że ceny tych akcji poszybowały zbyt wysoko, zbyt szybko i był przekonany o tym, że do końca tygodnia pojawią się spadki. I w taki oto sposób wpadł na pomysł swojego pierwszego sześciocyfrowego handlu. Kupił akcję SPI i sprzedał opcję Covered Call. I to nie był najgłupszy ruch, tylko że Jim i tak był rozczarowany. W panice sprzedał całą pozycję, na pewno nie stracił na tej transakcji, ale mimo tego czuł się zawiedziony. Chciał więcej, szybciej, mocniej. Aby zwiększyć swoje zarobki, postanowił znacznie agresywniej grać, tym razem na spadki. W końcu był przekonany, że SPI nie może dalej rosnąć, a to, co widział, to musi być tylko chwilowy entuzjazm. Wykonał odważny ruch, inwestując bez ograniczeń i stosując spready kredytowe. Jednak nie zdawał sobie do końca sprawy, że spread ograniczają twoje ryzyko w porównaniu ze sprzedażą opcji naked, ale nie wykluczają ryzyka straty. I to był moment, w którym jego kochani rodzice, obserwując go z nieba, zapłakali nad losem swojego syna. Rajd na SPI trwał w najlepsze.
Akcje biły rekordy cenowe, dochodząc do prawie 440 dolarów. A to oznaczało, że krótkie pozycje Belforta ciągnęły go na dno. Belfort nie podzielił się nigdy, jaki ustawił poziom break-even, ale z kontekstu rozmów na Wall Street Bets wynika, że liczył na zyski wynoszące nawet 30%. Gdyby mu się to udało, zarobiłby prawie 200 tysięcy dolarów w jeden tydzień. To więcej niż większość z nas zarobi przez kilka lat. Jim zbliżał się do ostatniego dnia funkcjonowania swojej pozycji, a SPY wciąż trzymało się wysoko, uderzając w pułap 442 dolarów. Zamknięcie pozycji to miała być dla niego apokalipsa, dzień sądu ostatecznego. Ryzyko, które na siebie wziął, było zdecydowanie zbyt wielkie jak dla 18-latka. Coś w nim pękło. Zamknął swój credit spread, ponosząc z pewnością miażdżącą stratę. Użytkownicy Wall Street Bets szacują, że stracił prawdopodobnie 500 000 dolarów. Nie miał odwagi napisać na Reddicie, jaką dokładnie stratę poniósł, nie ma jednak żadnych wątpliwości co do tego, że jego dom był w tym momencie zagrożony. Pamiętajmy, to jest 18-latek, któremu zmarli rodzice, a teraz miał 500 000 długu, który musiał spłacić. Problem w tym, że ten człowiek znał wyłącznie jeden sposób na zarabianie tak wielkich pieniędzy w tak krótkim czasie. Tuż przed zamknięciem rynku stwierdził, że SPY na pewno wzrośnie w piątek. Tak samo jak wzrastało każdego innego dnia tego tygodnia. Wziął więc cały pozostały fundusz, 100 tysięcy dolarów, i wrzucił w sporą ilość kredytowanych spreadów put, inaczej mówiąc zrobił zakład, że rynek wzrośnie lub utrzyma się na tym samym poziomie do momentu wygaśnięcia opcji następnego dnia. Czyli zdecydował się zagrać odwrotnie do tego, co próbował zrobić przez cały ten czas. Nie liczył już, że cena zacznie spadać. Teraz modlił się o to, aby wzrosła. Był przekonany o tym, że najgorsze już minęło, a ta transakcja pozwoli mu wstać z kolan i odbudować kapitał. Wstał razem z rynkiem i diabeł na jego ramieniu zaczął pękać ze śmiechu. Chłostał go ogonem po policzku, wiedząc, że zwyciężył. Akcje już na otwarciu zaczęły spadać. Niedźwiedzie po serii nieprzerwanych wzrostów doszły nareszcie do głosu i zaczęły sprowadzanie żółtodziobów takich jak Belfort na ziemię, miażdżąc ich marzenia. Jego konto zostało wyzerowane. Zrozpaczony był przekonany, że jego życie dobiegło końca. Postanowił ostrzec innych degeneratów na Wall Street Bets, aby uważali na swoje decyzje. Co więcej, on był przekonany, że jego całkowity dług wynosi teraz 1 200 000 dolarów. Dlaczego? Ponieważ platforma poinformowała go, że w wyniku jego inwestycji na koncie jest deficyt wynoszący 620 tysięcy dolarów. A przecież dodatkowo bank domagał się od niego kolejnych 600 tysięcy dolarów. Jak już pewnie zauważyłeś, Belfort nie był dobrym traderem. Nie wiedział więc, że jego credit spread Pokrył tę stratę, więc po prostu jego konto zostało wyzerowane, ale bez konieczności dopłacania do interesu. Nie mógł pogodzić się z porażką. Do tego stopnia, że zaczął zarzucać operatorowi manipulowanie rynkiem. Twierdził, że to specjalna zagrywka, która miała właśnie doprowadzić do jego straty. W jego głowie nie mieściło się to, że po kilku dniach wzrostów akcje w końcu zaczęły spadać. No a to wyłącznie poprawiło humor sadystom z Wall Street Bets, którzy w prześmiewczy sposób zaczęli komentować jego wpis. I wtedy nastąpiła niespodziewana zmiana. Belfort zamienił Wall Street Bets na subreddit Christianity, zrzeszający osoby wierzące. W swoim pierwszym wpisie przyznał się do tego, że nie był osobą szczególnie wierzącą. Nie uczęszczał do kościoła, ale jego życie zmierza w złym kierunku, a on w Bogu chce szukać lepszego jutra. Obiecał, że zacznie uczęszczać do lokalnego kościoła oraz poprawi swoje zachowanie. Nie wiemy, w jaki sposób poradził sobie z długami. Możemy przypuszczać, że pomógł mu w tym brat. A przynajmniej taką miejmy nadzieję. Tak naprawdę to Belfort próbował powtórzyć to, co udało się spłukanemu imigrantowi z Reddita o niku Yasuo Znados zdobyć milion przed 25 rokiem życia. Taki był cel. A jakim cudem to się udało? Dowiesz się w filmie, który właśnie wyświetla się na ekranie. Koniecznie go zobacz, bo takie historie zdarzają się jeden raz na milion.